Park imienia Jana Izydora Sztaudingera. Taki napis wita wchodzących do Parku Miejskiego w Myślenicach. Ten polski poeta, fraszkopisarz, satyryk zapisał się w historii Myślenic tak samo jak Myślenice zapisały się w jego sercu i twórczości. Jan Izydor Sztaudynger w tym roku obchodziłby 121. urodziny. Z tej okazji właśnie w Myślenickim Parku Miejskim odbyło się wyjątkowe wydarzenie. W świat mistrza fraszki wprowadzili aktorzy teatru w Stodole.
Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje!
Nieszczęsnym dzisiaj zasnął, bom zasnął z żoną własną. I nieszczęsnym się budzę, bo mi się śniły cudze.
Uczczenie urodzin Jana Sztaudingera ma szczególne znaczenie dla jego rodziny, która również z chęcią odwiedza Myślenice.
To są chwile szczęścia. I ja myśląc o tym dniu, który dzisiaj już trwa, czyli dzień 121 urodzin mojego dziadka, pomyślałam, że Myślenice można nazwać miastem, do którego wracamy po szczęście. Ponieważ mój dziadek w książce pod tytułem Szczęście z datą wczorajszą, myślę, że przez całe życie wracał do Myślenic i we fragmentach twórczości, ale przede wszystkim tęsknota dziadka za tym cudownym miejscem, za miejscem, gdzie jego babka, pani Kokoska, Aniela Kokoska, stworzyła mu raj dzieciństwa.
Urodzinowe spotkanie w parku to inicjatywa kilku osób, w tym oczywiście myśleniczan.
Chciałem serdecznie wszystkim podziękować, szczególnie panu burmistrzowi, że podjął naszą propozycję.
Skoro urodziny, to także muzyka, a w zasadzie to recital w wykonaniu Dawida Balinki i Roberta Bylicy, zastępcy burmistrza miasta i gminy Myślenice.
Pajączek wyszedł z róży, bo zapach go odurzył. Pijany jakby krzynkę, szedł snując pajęczynkę, co im związała ręce, przez stolik w kawiarence. Sam mało nie wpadł w krem, widziałem to, więc wiem.
I rozumiem mojego dziadka i jego tęsknotę, bo przecież życie później sprawiło, że mieszkał w różnych miastach. Ale myślę, że Myślenice pozostały tą najbardziej ukochaną miejscowością w jego życiu.
Skoro urodziny, to także tort i wyjątkowy prezent – wierzba mistrza Jana.
Wydaje mi się, że nie ma lepszego prezentu urodzinowego dla Jana Sztaudingera niż ten dzisiejszy dar miasta, czyli nazwanie tej wiekowej, podobno 188-letniej wierzby, wierzbą mistrza Jana.
Słowa kunsztowne, słowa piękne bledną, wobec prostego, które trafia w sedno. Jan Izydor Sztaudynger. Rozpoczyna się ósma edycja Myślenickiego Budżetu Obywatelskiego, a wraz z nią kolejna szansa na zmiany w najbliższym otoczeniu. Zmiany, które zaproponują i wybiorą mieszkańcy miasta i gminy Myślenice.
Chcemy zaprosić Państwa do udziału w ósmej już edycji Myślenickiego Budżetu Obywatelskiego. W tej edycji mamy do przeznaczenia, do rozdysponowania na Państwa pomysły, pomysły, które będą dotyczyć najbliższej Państwa okolicy, jak także na projekty ogólnomiejskie kwotę ponad 1 000 000 złotych. Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców miasta i gminy Myślenice, mieszkańców oczywiście, którzy ukończyli 16 rok życia, do składania swoich pomysłów w kolejnej edycji budżetu obywatelskiego miasta i gminy Myślenice, edycji 2026. Swoje pomysły i wnioski do Myślenickiego Budżetu Obywatelskiego możecie Państwo zgłaszać już od 2 czerwca do 12. Następnie te zadania zostaną poddane oczywiście weryfikacji, rozstrzygnięciom, czy spełniają one zapisy regulaminu konkursu. No i w późniejszych miesiącach zostaną poddane pod głosowanie mieszkańców miasta i gminy Myślenice. Także jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam do tego, aby wziąć sprawy gminy w swoje ręce, o to, aby wskazać te zadania, które warto byłoby zrealizować w Państwa miejscowościach, czy tu na terenie Myślenic, pokazać je, no i później poddać je pod weryfikację mieszkańcom.
Górale, górale, góralska muzyka, cały świat łabędzie z nima tak jej nika.
Choć już wiele razy fotografowana, to zawsze odnaleźć w niej można inną perspektywę, inne spojrzenie. Tym razem fotograficzne momenty w Góralszczyźnie uchwycił Marek Gubała. Blisko 60 prac zawisło w Galerii Stowarzyszenia Myślenickiej Grupy Fotograficznej MG Foto w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Myślenicach.
Bardzo wszystkich witam, dziękuję za tak liczne przybycie.
We wtorek 29 kwietnia odbył się wernisaż wystawy Zdarzyło się w Murzasichlu. A co się zdarzyło? Albo może czy w ogóle coś się zdarzyło?
W zasadzie w Murzasichlu zdarzyło się wszystko, a być może nie zdarzyło się nic. Murzasichle to w ogóle takie miejsce, gdzie opowieści nie kończą się kropką. Tam zawsze to jest niedopowiedziane. I dla mnie przede wszystkim fascynuje mnie fenomen tych spotkań, tych wydarzeń i o tym jest trochę ta opowieść. Nie tyle o samych ludziach, w strojach góralskich, folklorze, ale o tym czymś, co scala tych wszystkich ludzi ze sobą razem.
I to wszystko zobaczymy na tych fotografiach, na tym wernisażu.
Myślę, że nie wszystko, bo po pierwsze musi być niedopowiedzenie, a po drugie materiał jest naprawdę spory, bo byłem na chyba już około 10 spotkaniach. Początkowo fotografowało się wszystko, bo to fascynuje i pochłania, ale później, kiedy już to się trochę przejadło, to zacząłem szukać właśnie takich niuansów, takich detali, które by uchyliły rąbka odpowiedzi na to pytanie, co się w tym Murzasichlu dzieje, że tam się chce wracać.
Tych ludzi, no poniekąd tak to się stało, bo sam kiedyś, to już dobre naście lat temu, tak się zdarzyło, że ja gdzieś tam wśród takich ludzi się...
Wystawa pod tytułem Zdarzyło się w Murzasichlu to pokłosie cyklicznego wydarzenia Smyczkowa muzyka na dachu świata. Kuratorem wystawy został Mariusz Węgrzyn.
W Marka fotografiach z kolei możemy się dopatrzyć bardzo wielu takich ciekawych elementów, jeżeli chodzi o zdobiennictwo, jeżeli chodzi o instrumenty, o starość, zniszczenie i zużycie tych instrumentów. I tutaj bardzo dużą rolę w tych fotografiach, jak Państwo sobie będziecie oglądać, gra światło, które właśnie pokazuje to zdobienia, te struktury. Ja muszę powiedzieć, że większość tych ludzi tutaj na fotografiach, które są pokazane, są na tyle mocno związani z góralszczyzną, że też tak, nie wiem, przysłowiowo, tak ogólnikowo mówiąc, nie ubierają się w cepelie.
Dejce Murzasichle, piękne położenie, po nim się przechodzi moje pociesenie. Po nim się przechodzi moje pociesenie.
Muzycy orkiestry Polish Art Philharmonic kolejny raz uchylili rąbka tajemnicy i pokazali, jak wyglądają ich próby. Przyjść i zobaczyć kulisy przygotowań mógł każdy. Sala koncertowa Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia rozbrzmiała dźwiękami nie tylko tymi płynącymi z instrumentów.
Tak 91 z auftaktem.
Repryza to jest wtedy, kiedy coś się powtarza.
Szanowni Państwo, chcemy pokazać myśleniczanom i młodym, i starszym to, żebyśmy mogli wszyscy zobaczyć, jak funkcjonuje, pracuje orkiestra. I od jakiegoś czasu już tworzymy właśnie taką formę spotkania się z muzyką, czy właśnie tutaj z naszymi myślenickimi i nie tylko artystami. Dzisiaj przyjechał oczywiście do nas maestro Michał Maciaszczyk, prosto z Japonii tym razem. I właśnie dzięki funduszom i wsparciu województwa małopolskiego oraz gminy i miasta Myślenice, dzięki burmistrzowi Jarosławowi Szlachetce, możemy dzisiaj tutaj wspólnie spotkać się i obserwować, jak pracuje orkiestra, zauważyć kulisy tej pracy. A dzieła są wyjątkowe, absolutnie sakralne, absolutnie wiosenne, także myślę, że zainteresują zarówno tą młodszą, jak i starszą część publiczności. No i myślę, że też uwagi, jakie maestro będzie mógł dawać pomiędzy utworami muzykom, również będą ciekawym aspektem twórczości i tego procesu tworzenia muzyki i tego procesu tworzenia sztuki na najwyższym poziomie, bo już przecież po Myślenicach już jutro wyjeżdżamy w trasę koncertową na 7 koncertów w Niemczech. Także myślę, że to jest wspaniała okazja, żeby jako pierwsi właśnie myśleniczanie zobaczyli to, co będziemy pokazywać już niedługo za Odrą. Szanowni Państwo, spotykamy się w murach przecudnej sali koncertowej Szkoły Muzycznej w Myślenicach. To jest zawsze wielka przyjemność, że możemy tutaj wykonywać swoją muzykę. A orkiestra działa już 15 rok w Myślenicach przy Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni miastu i dyrektorstwu MOKiS-u.